Is killing. Ever since my heart's been missing.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony OKTAVIANOx Official. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam event świąteczny, który został dodany do Metina kropka P L pierwszego grudnia. Także teoretycznie w sumie jest to samo, te same zasady, tylko tutaj jest dodane jeszcze stół do okeja, czyli te karty, jak pamiętacie na pewno, to nie będę tłumaczył, wiadomo o co chodzi. A jeżeli chodzi o ten event świąteczny, no to tak, mamy Świętego Mikołaja. Sobie tutaj od razu odpalimy. No i tak, grzaniec dostaniemy za chwilkę. Momencik. Dobra, wesołych świąt. I tak, o co chodzi z tymi skarpetkami? Tutaj pogada, pogada. Dostaliśmy pieczęć Bambi. Czyli takiego jakby reniferka, który nam tam daje ileś H P. Zobaczymy zaraz ile dokładnie. Z półtora K H P. I tak. A nie wiem, że to pisze. Ok. Do, do, dostaliśmy półtora K H P dodatkowo. I to jest właśnie taki reniferek, który pomoże nam zebrać skarpetki, żeby wymienić na skrzynkę świąteczną. Czyli tak, pięć skarpetek dropimy z mobów ogólnie. No i w sumie dostajemy tą skrzynkę i później tak w kółko, co nie? I tak dziennie można pięć oddać. To znaczy jedną skrzynkę na dzień. Ale jest też taki myk, że można na przykład sobie pozakładać kilka postaci albo na dropku, zależy jak to tam chce. No i w sumie w jeden dzień można takich kilka. Ym, chwilę, ym, takich kilka właśnie skrzynek sobie nabyć. To zależy już kto chce. Ja wam tylko zademonstruję, jak to wygląda. Przeniesiemy się na M dwa, pobijemy tam kilku, kilka metków, kilka tam mobów i zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądać. Jak dropnę te pięć skarpetek, oczywiście, żeby nie przedłużać, to jak dropnę te pięć skarpetek, na początek to wam pokażę, później wymienimy na skrzynkę, także widzimy się za chwilę. Dobra, mam już pięć skarpetek, które potrzebne są na wymianę skrzynki. Ym, dobra, to widzimy się w sumie tak za momencik, dojadę do miasta. No i jeszcze dodatkowo sobie zrobimy bonusik, bo aury dropnąłem, no i gitara i weszła książeczka. O, jeszcze bez kapitan. Zobaczmy, jakie hity mam teraz, jeżeli użyłem tego grzańca. No, w sumie bez skryta nie jest całkiem aż tak źle. Może coś dropnie jeszcze ciekawego z niego? Zobaczmy. No, potki standardowo. Z tym właśnie Bambim to mam jedenaście i pół K H P. Także spoko. Ponad nawet. Dobra, to ja dojadę do Mikołaja i zaraz będziemy otwierać skrzynkę.
Dobra, jesteśmy obok Mikołaja. I teraz tak, przynoszę ci skarpeteczki, no pogadaj sobie i dostałem świąteczną skrzynię. I tą skrzynkę, jak pamiętam dobrze, trzeba, znaczy trzeba, można tylko raz otworzyć. Pamiętam kilka lat temu, nie pamiętam dokładnie kiedy, że można było ją dziesięć razy otwierać po pół godziny. No niestety to byłoby za proste, żeby nadal to trwało. I ogólnie jedna teraz, jedna, znaczy jest tylko jedno otwarcie, także pięć skarpetek w sumie na jedną postać dziennie można i jedna skrzynka tak jakby dziennie. No ale jak ktoś jest mądrzejszym, to sobie zrobi takich postaci kilka, nie? I sobie tych skrzynek też zrobi kilka. Także to zależy. W sumie przez depo nie wiem, czy można przekładać. Zaraz w sumie to sprawdzę. Zaraz zobaczymy. W sumie nie sprawdzam tego nigdy. Czy można tą skrzyneczkę przez depo przełożyć? Oj. Kurczę. Momencik. Czy można? Chyba nie będzie można. No nie można. Nie można sobie przechowywany, tak jak mówiłem. Mm, dobra. To co? To otwieramy sobie ten, tą skrzyneczkę. Zobaczymy, co dropnie. Zwój korekcji. No, czyli lipa. Ym, ogólnie to tak jak mówiłem, że z tych skrzyneczek dropią ogólnie zmianki dodania z bodzie, kamole, liangi, takie zwoje korekcji właśnie. Także takie w sumie, no zależy od szczęścia, co nie? Mi akurat dropnął zwój korekcji, pokazałem wam mniej więcej jak to wygląda, co trzeba zrobić, jak dropi. Drop ogólnie tak średnio mi to zajęło z sześć siedem minut. Wydropienie bez rękawicy tych pięciu skarpetek. Z rękawiczką wiadomo, że szybciej. No i w sumie to było ten odcinek teraz tutaj, co robię, to takie jakby wprowadzenie do tego eventu. Także no, mam nadzieję, że uda mi się nadrobić tego ogólnie tych wszystkich skrzynek i tak dalej i jakiś z tego zysk wynieść. Także w sumie jeżeli ktoś na przykład nie jest obeznany w tym temacie albo się pyta wiecznie o co chodzi, także to zapraszam, że niech oglądnie mój materiał. No i w sumie w tym materiale byłoby tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.